W internecie znajdziesz wiele poradników, jak zacząć z keto. Sprawa trochę się komplikuje w momencie, kiedy szukasz informacji, jak wyjść z keto. Bez efektu jojo, bez powrotu dziesięciu kilogramów tłuszczu w jeden dzień, no i bez zniszczenia efektów naszej pracy. W tym filmie powiem Ci, jak wyjść z keto dobrze, czemu czasami strategiczne dołożenie węglowodanów może być dobrym pomysłem, jakie możesz uzyskać benefity dzięki temu, no i czemu ja to zrobiłem i jak to na mnie zadziałało. Kim jestem i czemu miałbyś mnie posłuchać. Ja jestem Adrian i keto zmieniło moje życie, pozbyłem się sylwetki skinny fat i uwolniłem się z błędnego koła masa, redukcja i kaplica, czyli pochłonięcie dziesięć tysięcy kalorii w jeden dzień, zmarnowanie całej pracy, no i powrót do kółeczka. Dzięki keto udało mi się uzyskać taką sylwetkę i na co dzień pomagam osobom w podobnej sytuacji, jak zacząć z keto, jak wdrożyć taki plan w życie, więc jeśli chcesz ze mną współpracować jeden na jeden, link w opisie. Czemu wyszedłem z keto? Zacznijmy od tego, że to przede wszystkim jest test dla mojego organizmu. Byłem na keto tak długo, że już nie pamiętałem, jak to jest inaczej, więc można powiedzieć, że tak naprawdę z ciekawości, no i tak samo z ciekawości, jak zacząłem właśnie z keto. Plan był taki, żeby redukować jeszcze kilka tygodni i chciałem zwiększyć intensywność na siłowni, no i objętość, jeśli chodzi o cardio. I to jest mój główny cel aktualnie, więc takie trzysta czterysta gramów węgli robi giga różnicę. I długo nad tym myślałem, że przydałby mi się taki reset metaboliczny i psychiczny, no i stąd ta decyzja. I to była super decyzja, ale pytanie, czy wrócę do keto. I oczywiście, że tak, bo to tak naprawdę jest tylko okres czysto strategiczny i po redukcji i chwili odpoczynku, spróbowaniu tych wszystkich cheatów, których brakuje, na pewno wrócę do keto. I mam na to kilka planów, na pewno okres masowy chcę właśnie spędzić na keto i jeszcze kilka innych rzeczy, ale o tym opowiem w przyszłych filmach. I na ten moment czuję się bardzo dobrze na takim niskim facie, rzędu nawet dwudziestu do trzydziestu gramów, co kiedyś dla mnie było niewyobrażalne. Chociaż jestem już chyba około miesiąca właśnie na wyższych węglach i powoli czuję, że zaczynam chcieć wrócić do keto, ale o tym kiedy indziej. Czemu wyjście z keto okresowo ma sens? Jest kilka powodów, pozwolicie, że przeczytam. Zwiększenie insuliny i potencjalnie lepsza hipertrofia dla mięśni, poprawa wydajności i intensywności treningowej, zwiększenie elastyczności metabolicznej, zwiększenie zdolności do oksydacji tłuszczu, jak i glukozy i sezonowe produkty. Czyli podsumowując te wszystkie trudne słówka, po prostu lepszy trening, lepsze wykorzystywanie węgli, no i lepsze spalanie tłuszczu, więc same plusy, prawie, ale o tym zaraz. Jeszcze jedna ważna dla mnie rzecz, wykorzystanie większej ilości sezonowych owoców właśnie w okresie letnim, który no w sumie się już skończył, ale wcześniej z nich korzystałem, taki jak arbuz, brzoskwinie, truskawki i tak dalej. I wiadomo, że na keto też można sobie na to pozwolić, aczkolwiek w o wiele mniejszych ilościach. Potencjalne minusy wyjścia z keto.
No właśnie, bo minusy również mogą być, ale wcale nie musi ich być, jeśli właśnie zrobimy to w dobry sposób. Ryzyko efektu jojo. No i to jest właśnie ten główny minus, bo jeśli zabierzemy się w zły sposób do wrócenia do węglowodanów, no to łatwo będzie przybrać te kalorie, których pozbyliśmy się na keto. Ale jeśli zastosujemy się do kilku zasad, które przedstawię w tym filmie i do których ja się zastosowałem, no to nie ma takiej możliwości. Zaburzenie adaptacji tłuszczowej. Okresowe wyjście z keto może zrestartować naszą ketoadaptację, no i no na pewno to się stanie tak właściwie i może to utrudnić nasz powrót do keto w przyszłości. Tylko to jest rzecz, której właśnie jestem ciekawy i chcę stosować to na sobie. Chciałbym to udokumentować w jak najbardziej rzetelny sposób, no i zobaczyć, ile takie ponowne wejście w ketozę mi zajmie i jak trudne będzie dla mojego organizmu. Ale do tego wrócimy sobie w przyszłości. Ryzyko nadmiernej kompensacji kalorii. W teorii po okresie keto powinien się zwiększyć apetyt i chęć rzucenia się na jedzenie. No, na swoim przykładzie wiem, że to się nie stało i tak jak w tym pierwszym podpunkcie uważam, że jeśli dobrze i rozsądnie podejdzie się do tego wyjścia z keto, no to nie powinno się to stać, a nawet jeśli, to można to skontrolować. Podsumowując plusy i minusy, wyjście z keto ma sens, jeśli jesteśmy bardzo aktywni i ćwiczymy dosyć intensywnie. I jeśli zależy nam na rozwoju masy mięśniowej, a na keto z jakiegoś powodu na przykład zatrzymaliśmy się, albo po prostu mamy taką psychiczną ścianę, no i potrzebujemy przerwy od keto. Nie ma sensu, jeśli zależy nam na byciu w ciągłej ketozie, nie ćwiczymy, nie robimy intensywnych treningów. Nie ma sensu też, jeśli potrzebujemy stabilnego poziomu cukru, gdy występuje przykładowo insulinooporność albo cukrzyca, no albo jeśli nie czujemy takiej potrzeby, no bo na keto żyje nam się dobrze, no to, to wtedy nie ma sensu, prawda? I teraz najważniejsza część tego filmu, czyli jak wyjść z keto dobrze, bez efektu jojo. Podzielę to na podpunkty. Pierwszy z nich to drastyczne obniżenie tłuszczu. Dla mnie po takim długim czasie na keto było to banalnie proste. Dni po dwadzieścia trzydzieści gramów tłuszczu były dziwnie przyjemne i mogłem się cieszyć tymi węglami, których no jednak trochę zawsze brakuje. No ale mogą być to już skrajnie niskie wartości i lepiej po prostu wcelować w takie dziesięć do dwudziestu procent tego, co jedliśmy na keto, jeśli chodzi o tłuszcz. Czyli przykładowo jeśli jadłem dwieście gramów tłuszczu, no to takie trzydzieści pięć czterdzieści będzie w miarę ok, bo to wychodzi właśnie około tych dwudziestu procent. Ale czemu to jest konieczne? Po wyjściu ze stanu ketozy jest się bardzo wrażliwym na insulinę. Ciało dosłownie rzuca się na wszystkie węgle, które mu dostarczysz. Ale jeśli dostarczysz mu dużej ilości węgli razem w połączeniu z dużą ilością tłuszczu, no to to wszystko zmagazynuje się po prostu w twoim ciele jako tkanka tłuszczowa. Dlatego tak wielu ludzi ma właśnie problemy z wyjściem z keto i tak często słyszy się o tym efekcie jojo. Ciało dalej jest zaadaptowane do wysokiej ilości tłuszczu, ale przy tym dostaje bombardowanie węglowodanowe i zazwyczaj są to niskiej jakości przetworzone produkty, bo przecież po takim dietowaniu można sobie pozwolić na cheat i zjeść trzy giga wielkie milki, jedną Oreo, drugą tuk, trzecią mleczną i, i dwa kubełki Ben and Jerry, jedną cookie dough, drugą Netflix and chill i giga pepperoni.
Okej, okej. Troszeczkę mi się odkleiło, jak widać, ale jest to właśnie idealny przykład, czego nie robić po wyjściu z keto. Nie żebym znał to z doświadczenia, prawda? To tylko tak, tak mi się powiedziało przypadkiem. Ale wróćmy do tematu, co jeszcze oprócz tego niskiego tłuszczu. Białko. Utrzymujemy jego wysoki poziom, ewentualnie możemy nawet go jeszcze zwiększyć. Dzięki temu zachowamy jak najwięcej mięśni, sytość będzie na wysokim poziomie, no same plusy. Nawet takie dwa gramy na kilogram masy ciała to na spokojnie, może być więcej. Też nie ma sensu, bo potem to już przepalanie pieniędzy, ale te dwa gramy to jest taka spoko wartość. No i co ważne, skupić się na chudych źródłach białka, takich jak piersi z kurczaka, białka jaj, odżywka białkowa, no i chudy nabiał typu jakiś serek wiejski, jakiś twaróg chudy i tak dalej. To są takie podstawy, które jeśli ćwiczymy, no to wszyscy raczej znają, nie będę się w to zagłębiał. Stopniowe wprowadzanie węgli. Nie chcemy wprowadzić od razu pięciuset gramów węgli naraz. Najlepiej jest to robić po prostu stopniowo, powiedzmy wprowadzając od dziesięciu do pięćdziesięciu gramów dziennie. Oczywiście tutaj liczba jest bardzo zależna od naszej aparycji, bo taki stukilowy chłop, dla którego keto było tylko testem, siłownia to codzienność, będzie oczywiście potrzebował więcej tego węgla niż pięćdziesięciokilogramowa kobieta, która trenuje raz w tygodniu, a większość czasu spędza za biurkiem. Jeśli trzymamy wysoko białko, no to taką ilość węgli też nawet trudno by było zmieścić, bo po prostu byłaby wtedy ogromna ilość kalorii do przejedzenia. No i taki proces może, może trwać około dwóch tygodni. Wtedy powinniśmy zostać już raczej na tym stabilnym poziomie. Co ważne, warto jest zwiększyć zawartość błonnika, szczególnie tego rozpuszczalnego, na przykład nasiona chia albo len. Pomaga on spowolnić wchłanianie węglowodanów i utrzymać wysokie uczucie sytości. Więc taka łyżeczka lub dwie nasion chia do jakiegoś jogurciku albo czegoś innego, no i nasze jelita raczej podziękują. Aktywność fizyczna. Oczywiście treningi siłowe, treningi cardio to są podstawy. Jeśli wprowadzimy węgle właśnie wokoło treningowo, przed, po treningu, no to ciało zacznie się znowu do nich adaptować i po prostu korzystać jako główne źródło energii. Ale jak maksymalnie przyspieszyć ten proces i jeszcze bardziej poprawić naszą elastyczność metaboliczną? Trening H I I T. High Intensity Interval Training, czyli no interwałki po polsku. No, czyli takie krótkie sesje treningowe o maksymalnym wysiłku, na przykład sprinty. I ogólnie więcej pracy beztlenowej i o takiej większej intensywności, żeby jak najbardziej efektywnie wykorzystywać te węglowodany, które na nowo włączamy do naszej diety. Staggered Alternate Day Fasting, czyli stopniowany naprzemienny post dobowy. To już jest technika bardziej zaawansowana dla osób raczej, które miały do czynienia z postami dwadzieścia cztery godziny i więcej. Jest to sposób, dzięki któremu utrzymamy wysoki poziom ciał ketonowych w naszych, w naszym organizmie, mimo już tego, że włączyliśmy do niego węglowodany. I pomaga on przejść na węgle bardzo gładko, jednak wymaga wcześniejszego zaplanowania, trzymania się wyznaczonych pór posiłków. Raczej jest trudny do utrzymania, ale myślę, że warto spróbować. Jak to wygląda?
Po wyjściu z keto, pierwszy dzień robisz post dwadzieścia dwie godziny. Następnego dnia jesz normalnie, oczywiście stosując się do zasad, o których mówiłem wcześniej. Następnego dnia post dwudziestogodzinny, wtedy jesz. Następnego dnia jesz normalnie. Następnego dnia post osiemnastogodzinny, wtedy jesz. Następnego dnia jesz normalnie, potem szesnaście godzin postu, następnego dnia znowu jesz normalnie, potem następnego dnia czternaście godzin postu, potem znowu jesz normalnie, potem następnego dnia dwanaście godzin postu i od tego momentu jesz już normalnie, wprowadzając węglowodany do diety w standardowy sposób, trzymając się zasad, o których mówiłem wcześniej. Pozwala to na utrzymanie ketonów na wysokim poziomie, łagodząc efekt przejścia na węglowodany, jednocześnie stopniowo odzwyczajając organizm od stanu ketozy. Podsumowując, jeśli czułeś się dobrze na keto, nie ma sensu tego zmieniać. Jeśli z jakiegoś powodu chcesz lub musisz po prostu coś zmienić, to stosując się do zasad z tego filmu, unikniesz efektu jojo i w zdrowy i bezpieczny sposób zaczniesz znów efektywnie korzystać z węglowodanów. Masz kompletny plan i możesz go wykorzystać. Jeśli jednak chcesz, żeby ktoś ci w tym pomógł, skontaktuj się ze mną, a ja na pewno dopilnuję tego, żeby krok po kroku wprowadzić go w twoje życie i zrobić to w odpowiedni sposób. Link w opisie. A ja dziękuję za uwagę, proszę Państwa. Do zobaczenia, do następnego.